Witam Was w dzisiejszym odcinku, bo wydaje mi się, że wcześniej się nie witałam, a dopiero jakoś teraz myślę, że zaczynam nagrywać tego vloga. Więc dzisiaj, tak jak Wam pokazywałam przed chwilą, taki czarny fit, ale mega mi się podoba trochę taki Pilates girl vibes, jeżeli wiecie, o co chodzi. I paznokcie idealnie pasują. Więc teraz za chwilę zrobię sobie jakąś mini pogadankę, bo dawno nie mówiłam o niczym tak jakoś dłużej. E, tylko nagrywałam takie totalne urywki z dnia, ale najpierw zrobiłabym taki mini haul zakupowy. Będą mega, mega fancy rzeczy, to znaczy będzie kilka kosmetyków i food haul, ale ja uwielbiam oglądać food haule, więc jeżeli lubicie, to zaraz Wam pokażę to, co kupiłam. Ogólnie jeżeli o mnie chodzi, to ja jestem totalnie taką osobą, u której non-stop leci muzyka w pokoju. Naprawdę kiedykolwiek mnie zastacie w domu, mi leci muzyka, jak robię lekcje, jak się uczę, to też zależy z czego, na przykład jak robię zadania z matmy na sprawdzian, to też u mnie leci muzyka. Jak z kimś gadam, to u mnie leci muzyka, jak coś jem, no ogólnie cały czas, więc no teraz musiałabym spauzować, bo jakoś tak dziwnie cicho jest. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja po prostu muszę mieć non-stop coś włączone. Nie potrafię jakoś tak siedzieć dłużej w takiej kompletnej ciszy, ja po prostu uwielbiam muzykę, więc... Ale teraz przechodzimy do haulu, więc tak, e, ogólnie kupiłam dwa tusze do rzęs. To są właśnie te z Eveline i to są jakieś Extension Volume. Tak. I tak, e, kupiłam taki pomarańczowy i taki niebieski. I wcześniej ogólnie używałam tego zielonego. To jest ten, który zawsze używam rano. No mega mi się podoba ten efekt. A właśnie jest teraz na nie promka w Rossmannie. Co to nie jest sponsorowane czy coś. E, ale jest teraz na nie promka. Właśnie w Rossmannie widziałam kosztem dziesięć złotych. I mi się mega to podoba, że za dziesięć złotych mam taki efekt, więc jeżeli chodzi o ten...
A few moments later.
Dobra, a więc tak, jeżeli chodzi o ten zielony, to końcówka wygląda tak. Właśnie jeżeli chodzi o ten fioletowy, którego kiedyś używałam, on jest też mega fajny. Ale teraz dam go mojej mamie i on ma właśnie bardziej taką szczoteczkę, taką, wiecie, cieńszą i tutaj jest taka, że jakby w środku jest szersza i na zewnątrz się zwęża, ale on też jest fajny.
I właśnie jestem ciekawa, bo nawet nie sprawdzałam. Wzięłam te dwa do przetestowania, jak coś to oddam je mojej mamie albo mojej cioci, tak jak większość kosmetyków, których ja nie używam. W sumie mogłabym robić jakieś rozdania, bo naprawdę wielu, wielu z tych kosmetyków nie używam, bo mm, no nie potrzebuję się aż tak malować. E, więc w sumie jestem ciekawa tych końcówek, bo nawet ich nie sprawdzam, tylko po prostu wzięłam, bo ja nie potrafię odkręcać żadnych rzeczy, więc e, miałam jakoś tak z dwie minuty na Rossmann, więc wzięłam je tak na szybko. O, to jest taka, myślę, że taka e, typowa końcówka, więc jestem ciekawa. Więc możemy zrobić tak, że jutro właśnie maluję rzęsy, bo jutro jest czwartek i zostałem jeszcze piątek, więc jutro maluję rzęsy którymś z tych i potem w piątek ten, którego jeszcze nie użyję. I niebieski. No jest, wygląda moim zdaniem praktycznie identycznie jak ta fioletowa szczoteczka. Więc nie wiem, czy to się będzie różniło, ale zobaczymy. Także jestem mega ciekawa każdego z nich. I no, zobaczymy. Jeżeli chodzi o jeszcze kosmetyczne rzeczy, to kupiłam kolejne opakowanie tego rozświetlacza. On jest z Ingrid. No i wygląda tak. Już go zaczęłam. I naprawdę uwielbiam go. To jest taki to jest odcień jedynka. Mam go codziennie nałożonego. To wygląda mniej więcej tak. Także moim zdaniem daje fajny efekt. I to jest najlepszy rozświetlacz, jaki miałam naprawdę. On jest taki mocny, więc jeżeli lubicie właśnie takie rozświetlacze, które naprawdę dają duży glow, ja uwielbiam takie rzeczy, uwielbiam jak coś się błyszczy, to polecam. I wait, jeżeli lubicie jeszcze taki efekt rozświetlenia i brokatu, to jest ta mgiełka. Już polecamy chyba w którymś moim filmiku. Jest z Victoria's Secret i to jest Love Spell. I on ma taki fajny brzoskwiniowy, taki trochę wakacyjny zapach. To jest w sumie tak magnolia i właśnie brzoskwinia. I no, właśnie w tej wersji z brokatem i naprawdę polecam te mgiełki w wersji z brokatem, bo naprawdę one tak pięknie się później błyszczą na ciele. Także jeżeli chodzi o mgiełki z Victoria's Secret, to ta jest naprawdę super. I też chciałabym niedługo, jak będzie jakaś właśnie promocja, chciałam pozamawiać jakieś nowe, bo jestem ciekawa w sumie tych zapachów, więc możemy sobie wtedy zrobić jakąś taką recenzję, bo na razie chyba w życiu ogólnie testowałam z cztery mgiełki, więc jakoś nie mogę się mega wypowiedzieć, bo też non stop wychodzą jakieś nowe, są jakieś takie edycje specjalne, więc no. Ale chciałabym te wszystkie właśnie, te, które są w tej głównej ofercie zawsze dostępne, chciałabym je wszystkie przetestować, więc zobaczymy.
I przechodzimy teraz do food haulu, więc tak, jako pierwsze herbata. Ja ogólnie ostatnio przerzuciłam się na taką sypaną herbatę i właśnie robię sobie mieszankę czarnej, zielonej, białej i jakiejś takiej owocowej, na przykład jakiejś hibiskusowej albo coś takiego. I uwielbiam właśnie taką herbatę, po prostu ją sobie zaparzam w zaparzaczu. Ale jak zobaczyłam to dzisiaj przy kasie w Biedronce, to przysięgałam, mówię, nie, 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 muszę ją wziąć. To jest jakaś moringa, nie mam pojęcia, co to znaczy. Nie wiem, ale się dowiem. I jest ona z marakują. Jak zaczęłam po prostu marakuję na obraz, mówię, biorę tą, biorę tą herbatę, bo yy, nie wiem, czy to już kiedyś mówiłam, ale marakuja jest moim ulubionym owocem i po prostu uwielbiam marakuję. Najpyszniejszy owoc świata. Jak go spróbowałam w Turcji, takiego wiecie, mm, no takiego nie jak od nas ze sklepu, to po prostu byłam w szoku. On jest tak pyszny, naprawdę uwielbiam marakuję, więc jak widzę coś z marakują, to od razu kupuję, więc kupiłam tą herbatę, pomimo tego, że piję głównie właśnie taką sypaną, no ale dla tej herbaty musiałam to zrobić. Next rzecz to jest po prostu, przysięgam, Alpro, sponsor me, bo po prostu ja już nie wyrabiam. Te mleka są takie drogie, a jestem od nich uzależniona totalnie. Więc to jest taki totalny basic, zawsze używam go do kawy. To jest ten właśnie e, owsiane, barista, takie standardowe. To jest na pewno najlepsze, najlepsze do kawy, bo właśnie też fajnie się pieni, jeżeli macie właśnie ze spieniaczem ekspres. Więc wygląda tak samo jak normalne mleko i uwielbiam właśnie smak owsianego. E, Potem też mega często kupuję sojowe, te bez cukru. Naprawdę lubię je. Jest takie, po prostu ja uwielbiam mleko sojowe. Uważam, że mleko sojowe jest takie uniwersalne i że każdemu będzie smakowało. Naprawdę ono jest bardzo, bardzo moim zdaniem zbliżone do takiego normalnego mleka i naprawdę kiedyś byłam uzależniona totalnie od mleka sojowego, brałam je wszędzie. Teraz tak różnie. Czasami też wezmę migdałowe, ale jednak już migdałowe mi tak mniej siedzi. No najczęściej owsiane albo sojowe. I coś, co dzisiaj wyhaczyłam w Biedronce, nie wiedziałam, że takie jest. W sensie, jeżeli mieszkacie w większym mieście, to na pewno już dawno widzieliście takie różne inne rzeczy, ale w moich Biedronkach rzadko są jakieś takie nowe rzeczy, albo są dopiero po jakimś pół roku. Więc znalazłam takie mleko Alpro i ono jest czekoladowe. I to jest ogólnie, chwilka, o, jest sojowe o smaku czekoladowym. I jestem mega, mega ciekawa, jak to będzie smakowało, więc zrobimy test w tym vlogu też jeszcze, bo przysięgam, jestem mega ciekawa właśnie jak ta czekolada będzie smakowała, czy będzie jakaś taka bardziej gorzka, czy taka mniej. No naprawdę jestem mega, mega ciekawa tego mleka.
A więc teraz mam taką chwilową pogadankę yy, odnośnie szczerze, no po prostu naszą jest taka myśl, więc weźcie sobie też jakąś herbatkę, kawkę yy, i posłuchajcie chwilkę. Yy, Postaram się tak w miarę krótko opowiadać, ale po prostu jakoś lubię tak czasami opowiedzieć coś takiego spoza tego, co robię w ciągu dnia. Też w ogóle jakoś w tym tygodniu mnie wszystko przytłoczyło. Ogólnie szkoła i jakoś wszystko. Nie wiem po prostu, co się stało. I non stop w tym tygodniu jestem taka zmęczona. I nie pociesza mnie też fakt, że kolejny tydzień będzie też taki średni, bo mam dużo rzeczy na głowie, dużo rzeczy muszę ogarnąć, więc nie wiem, strasznie czuję się przytłoczona. Próbuję sobie znaleźć zawsze jakieś takie rzeczy, które mi pomagały, kiedy czułam się taka przytłoczona i chciałam odpocząć. I zazwyczaj nie polecałabym w takim momencie telefonu, bo ja czuję się jeszcze bardziej przytłoczona, jeszcze bardziej zestresowana, używając telefonu, nie wiem, po prostu jakby ten natłok informacji tego wszystkiego, no wiecie, o co chodzi. I nie czuję, że odpoczywam, przeglądając telefon, więc zazwyczaj wolę poczytać książkę, ale w takim momencie wolę nie zaczynać jakiejś takiej, wiecie, nowej, jakiejś ambitnej książki, bo wiem, że się zniechęcę i nie będę miała siły jej czytać, więc wolę w takim przypadku po prostu zacząć yy, albo wrócić do jakiejś książki, yy, którą wiem, że lubiłam i naprawdę yy, przy niej po prostu się zrelaksować, albo włączyć odcinek serialu, czy też filmu. Yy, naprawdę ja zazwyczaj na co dzień mówię, że po prostu nie mam czasu na oglądanie filmów, nie mam czasu na oglądanie seriali, yy, bo po prostu, nie wiem, czuję, że mogę robić coś bardziej produktywnego, a to też nie o to chodzi, więc polecam zrobić sobie czasami taki reset i trochę odpocząć, po prostu porobić coś takiego, co nie wymaga od Was jakiegoś takiego, wiecie, wysiłku intelektualnego, bo ja po prostu czasami nie ogarniam tego, że moje ciało po prostu potrzebuje takiego odpoczynku i to jest ważne, bo wiem, że dużo osób o tym zapomina, więc taki mały reminder dla Was. Po prostu kocham Pinteresta i Lanę. To, że on zawsze w idealnym momencie znajduje Ci takie piękne zdjęcia. Kocham Pinterest.
Hejka, witam Was kolejnego dnia. Dzisiaj jest już czwartek, jakoś naprawdę strasznie szybko zleciał mi ten tydzień. Nie wiem jak Wam, ale to trochę chyba dlatego, że miałam dużo do robienia w tym tygodniu, ale się cieszę ogólnie, bo już się kończy ten tydzień, plus jutro raczej nie idę do szkoły, albo jak już to pójdę tylko na jedną godzinę, bo jest właśnie jakby przeddzień nauczyciela i dlatego mamy akademię w szkole. Myślę, że u Was w szkołach też raczej coś robią, albo będziecie mieć jakieś skrócone lekcje, albo będziecie tam rozdawać prezenty nauczycielom, więc wydaje mi się, że u każdego ten jutrzejszy dzień będzie tak wyglądał. I właśnie myślę, że jutro dodam ten filmik, mam nadzieję. Mam nadzieję, że jest tutaj wystarczająco dużo materiałów, żeby wam to wstawić. I dzisiaj taki klinger, aesthetic, totalnie outfit. E, dzisiaj jakoś tak nie mam ochoty na nic, więc ubrałam się tak bardziej wygodnie, więc mam dresy. Ja ogólnie rzadko chodzę w dresach, ale mam dresy właśnie takie białe. Ogólnie uwielbiam białe outfity, naprawdę. To jest coś cudownego. Tak ostatnio podoba mi się biały kolor. I myślę, że dzisiaj zrobię sobie taki typowy self-care. Naprawdę jestem już tak zmęczona tym tygodniem, więc myślę, że dzisiaj bym właśnie sobie za chwilę zjem sobie rogalika, bo kupiłam sobie właśnie w Biedronce i zrobię sobie kawkę z tym nowym mlekiem, tym mm, czekoladowym. Jestem bardzo go ciekawa, więc dam wam od razu opinię. I też właśnie wiem, że wczoraj wam mówiłam, że pomaluję sobie dzisiaj rzęsy tym albo tym pomarańczowym, albo tym niebieskim tuszem. No ale zapomniałam, więc jutro dopiero pomaluję właśnie którymś z nich rzęsy i później dopiero już w tym kolejnym vlogu pokażę wam efekt z tym kolejnym tuszem, bo <laughs> zapomniałam. Tak to bym miała idealnie dzisiaj i jutro bym wam pokazała. Ale też jutro będę miała dużo, dużo więcej czasu, więc sobie spokojnie coś dogram jeszcze do tego filmiku i zmontuję go, zrobię miniaturkę. Bez problemu się wyrobię, bo nie będę siedziała, wiecie, mega długo w szkole. Tylko właśnie pójdę na tą jedną godzinę, bo będę musiała zanieść mój zeszyt z chemii, bo nasza pani miała zbierać na ocenę, więc no, będę musiała jej dać. Ale ogólnie moja pani od chemii uwielbia mój zeszyt, więc mam nadzieję, że teraz też jej się spodoba. Mogę wam go za chwilę pokazać. W sensie jakby szczerze nie staram się nad nim jakoś za bardzo, ale wychodzi tak, że to jest jeden z moich ładniejszych zeszytów, mimo tego, że chemia w ogóle nie jest moim rozszerzeniem. I te notatki robię tak jakoś na szybko na lekcjach, a wychodzą ładnie, więc nie wiem w sumie jak to działa. No ale wiadomo, że z jakiejś fizyki czy tam matmy nie będę miała idealnie pięknych notatek, bo to są po prostu obliczenia. Także rozumiecie.
I zrobiłam kawę z tym mlekiem czekoladowym, więc ojeju. <coughs> Pachnie jak takie kakao. Ojeju, cudowne. Więc zaraz zrobimy test i wam powiem, jak się spisuje. Ja w międzyczasie oglądam sobie YouTube'a i muszę sobie znaleźć jakiś filmik właśnie teraz do obejrzenia, więc zobaczę, co jest nowego. Więc witam was kolejnego dnia. Już jest to ostatni chyba moment z tego vloga, więc w końcu już jest po całym tym tygodniu i cieszę się mega, więc jak to oglądacie, to właśnie też macie idealnie filmik właśnie na weekend, więc mam nadzieję, że trochę odpoczniecie i właśnie chciałam przypomnieć tutaj o tym, że warto odpoczywać, bo ja mam często z tym problem i jakby non stop staram się coś robić, jakoś tak zaczęło do mnie to dopiero ostatnio docierać, że po prostu non stop chcę coś robić i przez to jestem jeszcze bardziej przytłoczona, kiedy na przykład po prostu nawet wszystko zrobię, ale czuję, że jakby mogłam jeszcze coś więcej zrobić, no to jakby to nie o to chodzi. Taki standardowo moi sąsiedzi musieli zacząć prowadzić jakiś bardzo interesujący dialog, czyli jak co dzień, jak zaczynam nagrywać, to ktoś zaczyna coś gadać w tle, ale nieważne, więc jakby ja po sobie samej zauważyłam to, że ja strasznie właśnie często nie daję sobie tego czasu na odpoczynek i właśnie to jest dla was znak, jak skończycie oglądać ten filmik, czyli zaraz, żebyście właśnie sobie odpoczęli, zrobili to, na co właśnie macie ochotę i może być to cokolwiek naprawdę. Na przykład jeżeli macie ochotę sobie coś kupić, to kupcie tą rzecz yy, i no właśnie ja na przykład zamówiłam sobie wczoraj książki, w sensie zamawiałam książki do szkoły, bo potrzebowałam dwóch podręczników do angielskiego plus do hiszpańskiego, ale to jakby na te moje zajęcia, które mam prywatnie, bo no mówiłam o tym wcześniej w filmikach właśnie, że uczę się już tam hiszpańskiego, teraz chyba będzie pięć lat, coś takiego, ale miałam przerwy, więc tak naprawdę jakoś tak bardziej konkretnie uczę się dwa lata i właśnie mam takie zajęcia przez Skype'a z moją panią, którą już tam dawno poznałam i naprawdę ona jest tak cudowną osobą i tak pozytywną, więc uwielbiam ją i uwielbiam te zajęcia i właśnie uwielbiam to, że mogę sobie tam na nich właśnie dużo pogadać, tak w porównaniu z tym, jak mogę się uczyć samodzielnie, to wiadomo, że właśnie z rozmową Mm, jest ciężko. Więc jeżeli też już zaczynacie być bardziej zaawansowani z jakiegoś języka, no to polecam jednak właśnie znaleźć sobie jakąś osobę, z którą będziecie mogli rozmawiać, bo to daje naprawdę, naprawdę duży progres w nauce języków. No ale właśnie muszę też zamówić książkę do hiszpańskiego właśnie na te zajęcia na poziomie B jeden, B dwa. I właśnie stwierdziłam, że zamówię sobie do tego książki, bo naprawdę strasznie źle się czułam w tym tygodniu i jakoś strasznie mnie to ucieszyło, jak wczoraj zamówiłam te książki, naprawdę są małe rzeczy, a polecam i w następnym tygodniu mi przyjdą, więc zrobimy haul. I zrobię też haul z otwieraniem paczek P R-owych, bo dostałam właśnie kilka, więc otworzymy sobie na kolejnym vlogu i bardzo dziękuję, że tutaj jesteście, że mnie oglądacie, że jak nagrywam ten filmik, jest tutaj już prawie dziewięćset osób. Naprawdę mega, mega wam dziękuję. Jestem mega wdzięczna i właśnie chciałabym w ten weekend albo nagrać room tour, albo właśnie poranną rutynę, żeby wstawić w końcu jakiś inny film niż vlog, więc mam już też kilka właśnie takich pomysłów na inne filmy, nie chciałabym w kółko dodawać tego samego, także mam nadzieję, że mi się uda, bo właśnie dzisiaj też wcześniej skończyłam, więc mam troszeczkę więcej czasu dzisiaj i też przez cały weekend. Mam nadzieję, że ogarnę to wszystko i jakoś czasowo się wyrobię. Także dziękuję, że tutaj jesteście i do zobaczenia w kolejnym filmiku. HEJKA! Ej, dobra, sorki, zapomniałam. Dzisiaj pomalowałam sobie rzęsy tym tuszem pomarańczowym i widzicie to? Mega mi się to podoba, tak szczerze, piękne są te rzęsy, więc mogę polecić. I właśnie teraz, jak to nagrywam, zaczęło padać. A dzisiaj jakoś taka ładna pogoda była rano, w sensie tak świeciło słońce i w ogóle było fajnie, ale teraz widzę, że się zmieniło, więc...